Intensywny rozwój Tychów w okresie powojennym wiązał się nie tylko z potraktowaniem tego miasta jako zaplecza mieszkaniowego Katowic, ale także z intensywnym rozwojem zakładów, których tradycja produkcyjna sięga często dziewiętnastego stulecia. Dzisiaj pragniemy zaprezentować ofertę jednej z takich firm.
Historia Śląskich Zakładów Papierniczych Silesianpap Spółka Akcyjna sięga tysiąc osiemset osiemdziesiątego czwartego roku. W okresie powojennym fabryka składała się z czterech zakładów i znana była na Śląsku oraz na terenie całej Polski pod nazwą Śląskie Zakłady Papiernicze. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku nastąpił podział na dwa przedsiębiorstwa – Mikołowskie Zakłady i Zakłady w Tychach.
Śląskie Zakłady Papiernicze, chociaż pod różnymi nazwami, istnieją od tysiąc osiemset osiemdziesiątego czwartego roku, to w nowej dwuzakładowej formie powstały z dniem pierwszego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku i w tej formie istnieją do dnia dzisiejszego. Zatrudniają czterysta siedemdziesiąt dziewięć osób w dwóch zakładach, to znaczy w zakładzie w Tychach i w zakładzie produkcji kartonu w Katowicach Kostuchnie. Od pierwszego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku zakład jest jednoosobową spółką Skarbu Państwa i dodatkowo, y, ma skrót Silesianpap S A. Y, obecnie znajdujemy się na, y, drodze do szybkiej prywatyzacji. Jest to, y, program sprzedaży akcji Skarbu Państwa poprzez pisemny przetarg ofert. Mam nadzieję, że, y, zakończy się to pozytywnie, y, na przestrzeni, y, drugiego półrocza bieżącego roku.
W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku Śląskie Zakłady Papiernicze zaniechały uciążliwej dla środowiska naturalnego produkcji celulozy. Od tej chwili podstawowym surowcem stała się makulatura. Obecnie firma posiada wszystkie urządzenia i linie technologiczne umożliwiające produkcję papierów i tektur. Silesianpap produkuje ręczniki papierowe długości trzydziestu pięciu metrów, papier toaletowy klasy X w zwoikach długości trzydziestu pięciu metrów, papier toaletowy makulaturowy biały o długości trzydziestu pięciu metrów, watę celulozową w zwoikach stu pięćdziesięciogramowych, watę celulozową w arkuszach czterdzieści na sześćdziesiąt centymetrów, papier pakowy celulozowo-makulaturowy szary, papier pakowy celulozowo-makulaturowy, tekturę falistą dwuwarstwową typ B, tekturę falistą trzywarstwową szarą typ B, tekturę makulaturową, tekturę sklejaną makulaturową, tekturę makulaturową jednostronnie bieloną, tekturę makulaturową sklejaną bieloną.
Wszystkie te wyroby są produkowane na bazie makulatury, natomiast produkowana przez firmę wata celulozowa, lignina, jak stwierdziły to specjalistyczne laboratoria krajowe, a potwierdziły laboratoria niemieckie, jest w stu procentach chemicznie czysta.
Wyroby eksportowane są do Czech, Niemiec, Hiszpanii, Rosji, Białorusi, Ukrainy, Francji i na Węgry. Nowoczesne działania marketingowe podejmowane przez spółkę przyczyniają się do stałego wzrostu sprzedaży. Zakłady rozbudowują sieć przedstawicielstw na terenie całego kraju i biorą udział w targach na terenie kraju, jak również za granicą. Wyroby spółki posiadają atrakcyjne i stabilne ceny.
Obecnie przeszliśmy z orientacji produkt na orientację klient oraz rynek. I w perspektywie mamy uruchomienie linii technologicznej przetwórczej do produkcji opakowań kartonowych, które tutaj są wyeksponowane, oczywiście na wzór tych kartonów pod względem jakości, estetyki i parametrów.
Przez cały okres działalności firma stara się nie stać w miejscu i stale modernizuje istniejący park maszynowy. Nie zapomina również o ochronie środowiska, czego dowodem jest budowa wspólnie z miastem nowej mechaniczno-biologicznej oczyszczalni ścieków, do której po uruchomieniu podłączona będzie dzielnica Tychy Czułów.
Prosimy o zapamiętanie danych adresowych. Śląskie Zakłady Papiernicze Silesianpap Spółka Akcyjna. Kod czterdzieści trzy sto Tychy, ulica Katowicka sto osiemdziesiąt dwa. Telefon faks kierunkowy zero trzydzieści dwa sto dwadzieścia siedem dwadzieścia sześćdziesiąt jeden do sześć, teleks trzysta dwanaście dwieście dziewiętnaście.